Według mnie Unia Europejska jest super.
Jest to wspólnota państw bardzo niezależnych, ale mimo wszystko znajdujących jakiś pomiędzy sobą wspólny pień.
Bo gdzieś czuję taką jedność jako Unia i mam takie wrażenie, że mamy łatwiejszy dostęp do wielu rzeczy.
Demokracja, poszanowanie jednostki, poszanowanie różnych odmienności.
Dla mnie Europa stała się mniejsza. To, że ja mogę pojechać do Berlina.
Dla mnie jako studenta Unia Europejska na pewno daje większe możliwości, jeśli chodzi o wymiany międzynarodowe.
Dzięki niej mogę podróżować.
Skróciła mi się droga do Europy. Czuję się wolna.
No i są te wszystkie fundusze, które pomagają nam się rozwijać.
Jak wracam do mojego rodzinnego miasta, do Białegostoku, dzięki tym pieniądzom mogę być tam w 2 godziny, a nie na przykład w 4 i to jest fajne.
Jest masa dofinansowań dla młodych ludzi, aby rozwijali własne projekty, aby mogli zakładać własne działalności gospodarcze.
Znaczy, no wiadomo, wszystko ma jakieś dobre i złe strony.
Dla nas przynajmniej, dla Polski to są same korzyści.
Plusów jest jednak troszeczkę więcej niż tych minusów.
W większości jest na plus.
Zdecydowanie jestem za tym, żebyśmy się integrowali i zostali w Unii.